Witajcie! Tematem dzisiejszego filmu jest mini pudełeczko, można by rzec koperta, na upominek dla pary młodej. Zapraszam do oglądania. Bazą pracy jest pudełeczko na płyty CD. Ja mam akurat w wersji z magnesem i zaczynam pracę od pomalowania pudełeczka bejcą w kolorze antracyt. Pudełeczko zdobiła będzie kwadratowa ramka i ona ma boki o długości 12 cm i zaczynam od pomalowania jej podkładem. Aktualnie pudełeczko nie jest zabezpieczone lakierem, dlatego że chcę, aby bejca zabarwiła mi farbę na swój kolor. No i tak, farbę nakładam przez szablon przy pomocy gąbki. Farby nabieram niewiele, aby nie podciekała mi pod szablon. Na wszystkie krawędzie i narożniki pudełeczka, również gąbeczką, nakładam białą farbę. Niepomalowane miejsce na środku wieczka pudełka maluję teraz na biało farbą akrylową. No i gwiazdą będzie mój ulubiony ślubny papier ryżowy. Odkrycie sezonu dla mnie. Bardzo mi się podoba i użyłam go już przynajmniej w dwóch poprzednich pracach i myślę, że jeszcze coś z nim zrobię. No i tak, papier oczywiście, motyw wyrywam z papieru i przyklejam do wieczka pudełka klejem do decoupage.
Kiedy papier jest już przyklejony i zabezpieczony lakierem, domalowuję tło do obrazka, no i tymi samymi farbami maluję też rameczkę. Na obrazku dodaję jeszcze troszkę chlapnięć, no i po wyschnięciu farby zabezpieczam kolejny raz lakierem. Ramkę przyklejam do wieczka pudełka klejem Express Glue. Z masy samoutwardzalnej tworzę wycisk w kształcie girlandy kwiatowej i przyklejam go klejem Express Glue w dolnej części ramki. Kiedy wycisk jest już suchy, przemalowuję go farbami akrylowymi.
Następnie całą rameczkę i kwiaty bielę techniką suchego pędzla. Dodaję też delikatny cień wewnątrz ramki. Pudełeczko, ramka i kwiaty zabezpieczone będą lakierem matowym, natomiast na obrazek wylewam sobie top coat o wysokim połysku. W kilku miejscach dodaję jeszcze nieco srebrnej pasty antycznej i za chwilę praca będzie gotowa.
Drewniana ślubna koperta prezentuje się tak. Listę produktów zostawię Wam w opisie filmu i żegnam się z Wami na dziś. Dziękuję za uwagę i zachęcam do subskrybowania mojego kanału. A jeśli lubicie oglądać moje filmy i chcielibyście mnie wesprzeć, możecie postawić mi kawę na platformie Buy Coffee. Dziękuję.